Cześć gracze, z tej strony gracz z Rosji. Pamiętacie, mówiłem, że w Rosji Stalker dwa nie został jeszcze zablokowany, ponieważ na razie nie znaleziono w grze nic, co by obrażało Rosjan lub Federację Rosyjską. Oczywiście rosyjskim deputowanym nie podoba się to, że pieniądze ze sprzedaży Stalkera dwa trafiają na wsparcie armii Ukrainy, ale ostatnio gracze znaleźli w grze bardzo mocne odniesienia do rzeczywistości, które wyraźnie są skierowane przeciwko Rosji i z tego powodu gra zostanie prawdopodobnie zakazana w Rosji. To nie są sugestie, to bezpośredni tekst obrażający Rosjan. Od razu chcę powiedzieć, że w ogóle mnie to nie obraża, bardziej śmieszy mnie, jak na to reagują rosyjscy patrioci, a ja spokojnie gram w Stalkera dwa na żywo na YouTube od godziny piętnastej każdego dnia. Co więcej, jestem poszukiwany w Rosji za to, że mówię to, co chcę, a nie to, co chce usłyszeć rosyjski rząd. Ale co takiego gracze znaleźli w Stalkerze dwa, że rząd Rosji postanawia zablokować tę grę? Na razie znaleziono trzy powody, dwa z nich bardzo zirytowały władze i zwykłych graczy. Zacznijmy od tego, że w Stalkerze dwa jest radio, na którym gra sto piosenek. Gracze znaleźli jedną piosenkę zatytułowaną Ukraińska Ludź Bella Ciao Cover. Żebyście zrozumieli, o czym jest ta piosenka, przetłumaczyłem ją dla was i oprócz całego tekstu interesuje nas ostatnia zwrotka. W związku z tym rosyjskie media są w szoku, jak to możliwe, że coś takiego trafiło do gry. Najważniejsze jest to, że rosyjskie media są zdziwione takim postępkiem i nie rozumieją, dlaczego twórcy gry tak postąpili, przecież mówili, że w grze nie będzie polityki. Ale idźmy dalej. Kolejna rzecz, którą znaleźli gracze, to stary plakat agitacyjny, który wieszano w Z S R R. Często na takich plakatach widniała pierwsza linijka hymnu Z S R R. Sojuz Nieruszymych Republik Swobodnych. Jednak twórcy gry Stalker dwa zrobili tak, że ten plakat został lekko zniszczony, ponieważ wisiał w budynku za długo i niektóre litery spadły. Jeśli przeczytać ten napis po rosyjsku, wychodzi Związek Rozpadający się Republik Niewolnych. Oznacza to, że Z S R R można było zniszczyć, co w zasadzie się stało, a także, że republiki nie były wolne. A teraz Rosja stara się odebrać tę wolność Ukrainie. Jeśli nie wiedzieliście, to władze rosyjskie bardzo tęsknią za Z S R R. Wielu chciałoby przywrócić te biedne czasy, bo mówią, że wtedy było lepiej. Dlatego kiedy ktoś obraża Z S R R, nawet w grze, bardzo ich to boli. No i trzeci powód. Jest on dość kontrowersyjny, ale mimo wszystko wam go opowiem. W grze jest postać o imieniu Rosi, który jest żołnierzem i trzeba go zabić. Kiedy do niego podchodzisz, pojawia się napis Soldat Rosi, a jeśli dodamy jedną literę, to powstaje napis Soldat Rosji, to znaczy żołnierz Rosji i jest martwy, a wszystko to w ukraińskiej grze. Rosyjscy streamowie wybuchli z tego powodu i zaczęli przedstawiać swoje wersje wydarzeń w Stalkerze.
Na przykład, jak wiemy, w Stalkerze można włączyć rosyjskie napisy, ale nie rosyjski dubbing. Wszyscy Rosjanie grają z ukraińskim dubbingiem, ponieważ jest lepszy od angielskiego, a oto co napisał jeden z popularnych streamerów w Rosji.
Stalker dwa podsyca i tak już brutalny konflikt. Zobaczcie sami, przez sześć godzin strzelałem do żołnierzy mówiących po ukraińsku. Nawet zmęczyłem się tym, zabiłem ich około dwieście osób. Czuję, jakby mnie zombowali do jakichś działań. Nie wiem, jak to będzie wyglądało dla Ukraińców, którzy będą zabijać swoich rodaków w takiej ilości, ale ja już się zmęczyłem. Także w Ukrainie także zakaz wydaje się najbardziej słusznym rozwiązaniem. Poza tym w grze jest dosyć ciemno i jeśli nie widzę wroga, to tak jak w życiu, strzelam w stronę, skąd słyszę ukraiński język.
Ten streamer, używając noża, wyciął na ciele zabitego ukraińskiego wroga literę Z, za co został zbanowany przez platformę, na której miał transmisję na żywo. Wszyscy byli w szoku z powodu jego działań. Nawet rosyjscy widzowie byli niezadowoleni. Sam streamer nie spodziewał się takiej reakcji i popadł w depresję, pisząc następnie.
Ogromna liczba doniesień i masowe raporty, gdzie tylko się da w różnych mediach społecznościowych, groźby w prawdziwym życiu i inne nieprzyjemne rzeczy. W takiej sytuacji nie ma mowy o działalności publicznej. Ponadto wszystko to mocno pogorszyło moje zdrowie, ponieważ w takich warunkach stresowych zawsze pojawiają się komplikacje moich przewlekłych chorób. Więc w najbliższym czasie nie wrócę. Może po nowym roku, w lutym, marcu, będą transmisje na Kick lub W K Play. Na razie po prostu przemyślę, co dalej, dokąd się udać. I odpocznę oczywiście. Pracowałem do wyczerpania. Korzystając z okazji, przepraszam moich rosyjskojęzycznych widzów, w ostatnim czasie mówiłem wiele złych rzeczy, których nie powinienem mówić. Zrozumiałem coś ważnego dla siebie i zmieniłem swoje poglądy. Może kiedyś o tym porozmawiamy, tylko jeśli znajdzie się miejsce na świecie, gdzie można mówić, co się myśli. Czy zgadzam się z banem na końcu? Po przemyśleniu odpowiem, tak, oczywiście. Skoro tyle osób się wkurzyło, to znaczy, że podsycałem konflikt. Nie ma o czym rozmawiać, wszystko jest jasne. Nie widzę sensu mówić czegoś innego. Wynik na ekranie w każdym sensie. Czy miałem zamiar wywołać to wszystko? Oczywiście, że nie. Po co mi to? Nie mam ochoty się kłócić z banem, bo wyobrażenie, że Twitch posłucha mnie, a nie drugiej strony, jest absurdalne. Zwłoki w grze i groźby w moim kierunku w prawdziwym życiu to dwie różne rzeczy. I Twitch będzie po stronie wirtualnych zwłok. Nie trzeba mnie żałować, ponieważ sądząc po tym, że to już dziesiąty raz, kiedy wplątuję się w taką sytuację, jestem po prostu debilem i coś ze mną nie tak. Ale to też mówi, że nie zmienię się już.
Nie ma co się martwić, różne rzeczy się zdarzały, nawet gorsze. A hejterom nie mam nic do powiedzenia. Cieszcie się i bawcie.
Dodał także kolejny post w języku ukraińskim, w którym prosi, by przestali oglądać jego transmisję, jeśli nie podobały się im jego słowa i wyrażenia. A tak przy okazji, tak, to nie pierwsza jego problematyczna sprawa, ponieważ pewnego razu musiał uciekać z Rosji tylko dlatego, że włożył skarpetkę brudną w odchody do muzułmańskiej książki Koran. A ponieważ w Rosji jest zabronione prawem obrażanie wierzących, natychmiast zaczęła go szukać policja, ale udało mu się wyjechać z kraju. Obecnie mieszka w U S A i wspiera Rosję w wojnie na Ukrainie. Politycy oczywiście nie pozostali obojętni. Szef jednej z rosyjskich partii powiedział, że Stalker dwa to gra nazistów.
Obecnie wychodzi kontynuacja gry Stalker dwa od ukraińskiego studia,
Сейчас выходит продолжение игры «Сталкер» от украинской студии, которая поддерживает ВСУ. И прибыль также идет укронацистам.
które wspiera siły zbrojne Ukrainy,
Думаю, что соответствующие наши службы дадут правильную оценку с тем, чтобы подобных продуктов на наш рынок не поступало.
a dochody z gry również trafiają do ukronazistów, dlatego uważam, że odpowiednie nasze służby prawidłowo ocenią sytuację, by takie produkty nie trafiały na nasz rynek.
Тем, кто планирует скачивать пиратскую версию игры, хотел бы призвать повременить.
Ci, którzy planują pobrać piracką wersję gry, chcielibyśmy zachęcić do poczekania,
Вот, что там устанавливается на гаджет вместе с игрой, знают только в украинских спецслужбах, а также на Западе, где этими спецслужбами руководят, как и всей марионеточной хунтой Зеленского.
ponieważ nie wiemy, co tak naprawdę instalujemy na komputerze razem z grą. To wiedzą tylko ukraińskie służby specjalne, a także na Zachodzie, gdzie zarządzają tymi służbami i całym reżimem Zełenskiego.
Надо думать о своей безопасности, чтобы не попасть под влияние наших врагов.
Trzeba myśleć o własnym bezpieczeństwie, by nie wpaść pod wpływ naszych wrogów.
Jak mówiłem wcześniej, na moim kanale będą teraz również transmisje na żywo. Postaram się używać do tego YouTube, ponieważ kiedy zacznę stream na YouTube, wszyscy moi subskrybenci dostają powiadomienie i wszyscy wiedzą, że transmisja się zaczęła. Jeśli będę prowadzić transmisję na Twitchu, to wielu z Was nawet się o tym nie dowie. Dlatego każdego dnia o piętnastej będę czekał na Was na moim kanale. Pogram w Smutę i inne rosyjskie gry, nie tylko. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia.